Dzień dobry, mamy dziś jedenastego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zapraszam na budowę w Śliwicach Rosochatce. Dzień dobry, dzisiaj mamy czwartego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jesteśmy w centrum Borów Tucholskich w Śliwicach na nowym osiedlu budynków mieszkalnych. Na dzień dzisiejszy tak sprawa wygląda, jeśli chodzi o budowę. Przypominam, powstaje tu czternaście domów jednorodzinnych w wersji powtarzalnej. Są to domy z wbudowanymi garażami. Część już budynków zamieszkała. Zapraszam do kontaktu w sprawie kupna. Zostały jeszcze trzy domy dostępne. Są mm, możliwość kupna domu w systemie ratalnym bez udziału banku dla osób, które nie mają zdolności kredytowej. Mój kontakt sześćset trzy osiemset jedenaście sześćset czterdzieści. Zapraszam.